Cześć, siemanko, wracamy sobie do szczurzej opowieści Tails of Iron, odcinek drugi. I tutaj jest nasz główny bohater Redgi. W poprzednim odcinku zabili nam tatka, czyli króla. I my musimy teraz odzyskać nasz ekwipunek, zobaczyć, co się stało w, w ogóle w królestwie, jak widzicie sami. Pozabijane szczury. E, zobaczmy sobie w ogóle mapka. Co my tutaj mamy? E, następca tronu. E, Król Szczurzak ogłosił, że jest gotowy przekazać koronę. Redgi musi przygotować się do próby walki, w której zmierzy się ze swoim bratem Denisem. Zwy- Zwycięzca zostanie nowym monarchą. No tak. To było w poprzednim odcinku. Eee... I chyba tylko mamy... Co my tutaj mamy? W sumie nic nie mamy. Uciekamy stąd. Bo tam się nie możemy na razie dostać do góry, do tych żab. Musimy sobie zejść tutaj na dół. Zeskakujemy. Co to tutaj mamy? Halo? Strzały. Jeszcze jedna strzała. O, dopełnia nam się tutaj po lewej stronie buteleczka. Tutaj jeszcze. Jeszcze mamy strzały? Przechowaj. A cóż to? A tutaj chyba nie możemy sobie na razie nic zrobić. Dobra, jakiś zapis. Okej, zobaczmy sobie mapkę. Gdzie my w ogóle mamy iść? E, do Szkarłatej Twierdzy musimy się tutaj cofnąć. Dobrze. Co to jest? Dobrze, napełnimy sobie na fulla buteleczkę. Tak. Może do góry zobaczmy, co tam w ogóle się dzieje. A co tutaj mamy? O, proszę. Kurde, ile tutaj tych krzaków. Hmm, potrzebujemy klucza. No okej. Także na razie klucza nie mamy żadnego. Żeby się tam w ogóle dostać. Ach, ty gnojku jeden.
Co ty tutaj masz przy sobie? Chyba nie ma nic. Ale tutaj coś mamy. Hmm. Napełnimy sobie H P. O, mamy klucz. To chyba teraz możemy się dostać do góry. Tak, jesteśmy teraz już. O kurde, Żabson! Ciekam. O, szkarłatna twierdza, proszę. Ty, co ty robisz? Zabijasz mi. Mam cię. Ten jakiś odporny widzę. Z tą wielką pałką. Okej, czyli nam tutaj się żali, że nam żaby zabijały tych szczurów. Z tego przynajmniej co widać po chmurce. Hmm, niezły rozpierdziel. Wszystko poniszczyli tutaj nam. Tutaj mamy mały zapis. Słuchajcie, będę nagrywał sobie takie dość krótsze odcinki, może maksymalnie dwudziestopięciominutowe, chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to w praniu wszystko inaczej czasem wychodzi. Ech, zobaczymy. Hmm, tron cały zniszczony.
Not content with killing the king, the frog horde had torn down his throne room, leaving behind little more than smoldering rubble and the bodies of his kin, dead and defiled. Redgi had never seen such evil, nor felt such rage.
O kurde, uciekłeś mi. Który teraz? Do mycia? A, dostałem. Ty, poważnie! Nie wiedziałem, że mam tak mało H P, a czemu? Przecież nigdy nie, oni tak mocno mnie biją?
Haha, mam cię, gnojku żabi. O, kto to? O, to nasz przewodnik wcześniejszy. Co masz nam do powiedzenia? Proszę, przyniósł nam koronę naszą.
Redgi had his crown at last, but not his kingdom.
Tak, kucharza i kowala naszego nie ma.
Dennis had returned, but shamefaced. Drunk from drowning his sorrows in the village, he couldn't hold back the frogs there, or stop them taking their brother, the chef.
No właśnie. Porwali nam kucharza. Yy, I tak. Tutaj chyba jest wszystko już poniszczone, także idźmy sobie do głównego celu.
Redgi had to get to Longtail Village to rescue his brother, and fast. If he could fix the travel board, it'd show the quickest way.
Co to tutaj jest? Wow, młotek zdobyliśmy. Można niemu, dzięki niemu naprawić tablicę podróżną.
More than one use for a hammer. And its work on the frog skull seemed to be done.
Tak, młotek mamy. Coś jeszcze potrzebujesz? No, naprawiamy, naprawiamy. Pokaż, no jak to tam wygląda to wszystko. Proszę, mamy naprawioną tamtą tablicę. I czy tutaj czasami nie będziemy mogli sobie brać zadań jakichś? Chyba tak. Wieś Długi Ogon. No to podróżujemy sobie.
Longtail Village always smelled of fresh, whole bug bread before. Now it reeked of burning fur and gore, and something putrid. Pond slime and those that dwelt in it. The Frog Clan Bog Brothers.
Bagienni bracia. A ja cię tutaj urządzę za chwilę. O kurde, dostałem od niego.
Mam cię. Eee, ho, ho, co tutaj dostaliśmy? Przechowaj. Co tu jeszcze? Strzały. Coś tu jeszcze znajdziemy? Kurde, coś tam jeszcze jest. Chciałeś mnie zaatakować. O kurde. No, w miarę nam dobrze poszło. Troszeczkę H P nam zjechali, no ale trudno. Pozbieramy sobie wszystko tutaj. Okej, gdzie my mamy w ogóle iść? Tutaj mamy sobie dojść. Oho, klucza tutaj też nie mamy, czyli będziemy potrzebować. Mhm, jakaś tarcza. Ale na razie tego sobie nie możemy założyć. A któż to? O, ale mnie mocno uderzył. Kurde, faktycznie mocno biją. Teraz cię mam. No, wreszcie. Hmm, hełmik jakiś? Co masz nam do powiedzenia?
Mhm, dostaliśmy klucz. Dziękuję. Dostaliśmy klucz od kapitana wiejskiej straży. Otwiera ratusz. Hmm, uratuj kucharza. Okej.
Guard Captain's last act was to secure the village elder in the town hall and bar this gate to the frog horde. But some had got past him.
Tak, to już nam powiedziałeś. Okej, cofamy się. Musimy iść do teraz do ratusza. Zobaczymy, co tam znajdziemy. Ten ratusz chyba jest tutaj. Tak. Ale najpierw sobie zasejwujemy.
The captain was right. The frogs were inside. The villagers, they had no more until now.
Wow, ile ich tutaj jest. O kurde, ale dostałem. Nie, bo zginę! Chodź tu, gnoju. Ach, cholera, no. Poważnie? Musimy sobie tego tutaj. Ale jak dostałem? Osłoniłem się. Coś jeszcze mamy? Dobra, musimy na tej końcówce tutaj pojechać. Ale napierdziela, no.
Ej. Uda nam się? Udało. Uch. To tak na farcie. Coś tu jeszcze jest. Okej.
Redgi had found them. The Elder and Robin the Ranger, who had been his last guard. The young king sought no thanks for saving them. He sought only to find his brother.
Hmm, tylko gdzie my możemy napełnić sobie buteleczkę? O, tam na dole widzę. Proszę, tutaj.
If this old rat was right about what was beyond the gate, he'd need to stock up and prepare.
No właśnie. O, mamy skrzynię wreszcie, będziemy mogli się zaopatrzyć. Dlatego też takie lanie dostawaliśmy. Dobrze. Bulecz-, buteleczka pełna, ale sobie się napijemy najpierw. I jeszcze raz sobie doładujemy. Na full. I tutaj możemy sobie chyba zmienić ekwipunek, z tego co pamiętam. Tak. Eee, co my tutaj mamy? Coś lepszego? Ciężkie. Czy my mamy coś lepszego? Tak, tylko waga jest dość duża. No trudno. O, ta jest fajna. Mhm. I tutaj jeszcze coś mamy. To chyba jakiś mieczyk sobie weźmiemy. A może ten. Ale poczekajcie. Bo tutaj jest włócznia. Dobrze, na razie z mieczykiem będziemy biegać. Wychodzimy. Mapka. Uhuhu, daleko, daleko.
Dobrze, słuchajcie, będziemy sobie kontynuować naszą szczurzą opowieść w następnym odcinku. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, hejka!